No, no. Tak. Patrzcie, patrzcie.
No nie, czekam cię jedz.
No, mój asystent zachęca ją do jedzenia. No, yy, chodzi sobie. Mój asystent bardzo pilnuje, aby ona nie spadła. Pamiętajcie, bardzo pilnujcie, aby ona nie spadła. No. I znowu. Ona jest bardzo ruchliwa. Zauważyliście to? I idzie sobie, idzie sobie. No, no. Podziw, podziw dla agamki. Normalne agamy, no to one nie są aż tak chętne do karmienia, czy też innych rzeczy, ale ta jest wyjątkowo aż taka fajna. No, no. Ciekawe, czy zje, czy zje. Ruszyła tą głową. Nie, chyba nie zje.